Nie no, Marek, chyba ci się p***ało w dupie już, kurwa, nie? Pojebało ci się w dupie, wypierdalaj. Wypierdalaj, kurwa, jak to będzie na filmie, to ci zaje strajka, wypierdalaj. Disco polo ci tego nie zrobię.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię.
Jestem Marek, a ty jak masz na imię?
A ja?
Jestem Marek, jak masz na imię?
Pan Maska. Witam bardzo serdecznie.
Ale nie ma takiego imienia.
Ale ja dzisiaj jestem pan Maśka. Witam bardzo serdecznie Państwa i dzisiaj zrobimy sobie taki fajny challenge 24 godziny bez internetu, bez telefonu, bez żadnego sprzętu elektronicznego i w ogóle bez prądu i postaramy się wytrzymać. Tak, Mareczku?
To w takim razie zaczynamy.
Dobra, może powiem to teraz normalnie. Witam, ja jestem Kamerzysta i dzisiaj zrobimy sobie zajebisty challenge, czyli 24 godziny bez internetu, 24 godziny bez telefonu, 24 godziny bez żadnego sprzętu elektronicznego i zobaczymy naszą reakcję, jak my, bo ty bierzesz ze mną udział, tak?
Tak.
Mareczek bierze z nami udział, także od tej pory, no cóż, ja już mogę wypieprzyć telefon tak naprawdę.
I filmu dzisiaj nie ma, bo nie wrzucę go.
Nie, zaczynamy za 5 minut. Zaczynamy za 5 minut, zaplanujesz sobie film, tak żeby wszyscy wiedzieli, że dzisiaj film będzie.
Ale jeszcze nie ma zmontowanego.
Serio?
No do końca nie ma zmontowanego, to dzisiaj filmu nie będzie. Ale będzie challenge, autentyczny challenge.
A co, montażysta nie montuje?
No nie wiem, no jak ma się z nim skontaktować, jak nie ma telefonu. Dobra, to mu napiszę, żeby wrzucił.
No to masz jeszcze 5 minut. Masz 5 minut, napisz mu, żeby wrzucił film. Dobra, zaczynamy challenge. Nie wiem, czy to będzie 24 godziny, czy po prostu cały dzień, bo jutro musimy zrobić coś ważnego na tym. Nie możemy się po prostu pozbawić internetu, prądu i wszystkiego na 24 godziny, ale po prostu zobaczycie naszą reakcję na cały dzień bez telefonu. To chyba jest najważniejsze, telefon, internet. W każdym razie teraz jest godzina, która? 9, 10?
9:30 ileś tam.
9:30, więc do wieczora jesteśmy pozbawieni.
Do godziny 24.
Do godziny 24 jesteśmy pozbawieni elektroniki. Zaczynamy, kochani. Jezu, jak najkorciej, żeby dotknąć tego laptopa.
No to dotknij, co za problem.
Ale nie. Zostaw. Zostaw. Mieliśmy wytrzymać 24 godziny, więc nie, dlaczego? Kurde. Mówiłem bez tego. Po co to robisz? Zostaw.
Żeby ci się nie udało, żebyś przegrał.
Ale to ty też bierzesz w tym udział, no co ty normalny jesteś?
No dobra, ale jak ja przegram, to ty też przegrasz.
No bez przesady. Minęła jakaś godzina, cały czas ja łażę po domu. Ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić, naprawdę. Ty wiesz, co ze sobą zrobić? Bo ja nie wiem. Ty chodzisz z tą kamerą, nagrywasz jakieś głupoty w ogóle. Co ty nagrywałeś? Drzewa. Oddało ci, Marek.
Zachowujesz się tak jak olejnik, który nie pije 2 dni.
W sensie na głodzie, tak?
Tak, dokładnie.
Myślałem, że wytrzymanie bez fajek jest ciężkie, ale bez internetu jest równie ciężkie. Znaczy może troszeczkę łatwiej się wytrzymuje bez internetu, ale też ciężko. Bo chodzi o to, że odruch, nie? Że musicie sprawdzić telefon, brakuje tego odruchu po godzinie już. Zostaw, Marek, ten laptop.
No to masz.
Ale Marek, ja nie mogę tego...
No należy do ciebie, tak?
Oczywiście, że należy do mnie, ale nie mogę tego tworzyć.
Może chcesz mój telefon?
A ty nosisz go przy sobie?
No a czemu nie?
Nie oszukiwałeś?
Nie. Wyłączony jest.
No nie jest wyłączony, Marek.
No ale nie używałem go. No jest teraz wyłączony, co?
No dobrze, no.
Świeci się coś? No masz, weź sobie.
No nie, odwal się, odwal, ale po co?
No proszę, no nie skusisz się?
Nie, najbardziej interesuje...
Dostałeś w ogóle deala za 50 koła.
Tak? A skąd o tym wiesz?
No wcześniej czytałem, zanim się zaczął challenge. I typek napisał, że jest tylko dzisiaj możliwe, żebyś mu odpisał, bo inaczej przepada.
Nie, kłam, kurwa, Marek. Tak.
Koncert za 50 tysięcy, czaisz?
Koncert za 5... Dobra, spieprzaj, Marek!
No masz, sprawdź maila, no zobacz, napisał, naprawdę.
Odwal się, tak? Dobra, jedziemy na miasto, Marek.
Napisał do ciebie. Ale maila do ciebie gościu napisał 50 tysięcy za koncert.
Jedziemy na miasto, Marek, bo... Zostaw to, jedziemy na miasto.
I jeszcze ten, Eminem napisał o fitach.
Tak, no.
Ale powiedział, że jak mu nie odpiszesz dzisiaj, no to trudno.
No dobra, Marek, chodź, jedziemy na miasto.
Serio, Eminem.
Jedziemy, Marek, na miasto.
Na hulajnodze?
Nie na hulajnodze, jedziemy na miasto. No, bo możemy też auto używać, bez przesady.
Nie, auto to jest elektryka.
Jaka elektryka? Przecież tam nie ma elektryki. Tam jest elektryka, ale nie muszę elektryki używać wcale.
No to musiałbyś światło wyłączyć.
No nie, bo to nie jest elektryka. Znaczy, to jest sam napędzający się.
Nie, to musisz wyłączyć.
No co ty pieprzysz, Marek? Dobrze, to wyłączę światła, no.
Albo bez świateł, albo w ogóle. I ten radio musisz wyłączyć.
Dobrze.
Wiesz co? Czemu jesteś tutaj, a nie gdzie indziej?
Co, Marek? A czemu jesteśmy tutaj? No wyjechałem na jakąś wioskę, bo chcę po prostu odpocząć. Minęło jakoś 2 godziny od ostatniego użycia telefonu. Ja jestem w pełni sił, tak jakby inaczej myślę. A ty, Mareczku, też inaczej myślisz?
Używasz mózgu.
To w ogóle mam pomysł, wpadłem przed tym lustrem. Posłuchaj, wyobrażasz sobie sytuację, w której ja się plenię przez cały dzień? Ja 100 tysięcy łapek w górę, ty będziesz się plenić razem ze mną.
Ale ja nie umiem.
Nie umiesz się plenić?
Nie.
W ogóle?
W ogóle nie potrafię.
Nie potrafisz? No co, ty każdy potrafi się plenić.
Nie. Powinieneś wziąć olejnika, on jest specem.
Ale olejnik miał takie słodkie, rozumiesz? Ja tak słodko seplenię, a olejnik sepleni jak przyduszony patus z patologicznej dzielnicy. To jest taka różnica, rozumiesz? Ja mam takie słodkie seplenienie, a on ma jak przyduszony patus, który pił alkohol i nie ma ząbków, wiesz?
No dobra, gdzie jedziesz?
Prosto. Ty.
To wybierz jakieś miejsce, bo przecież nie będziemy cały czas samochodem jeździć.
Jak to?
W ogóle.
A my możemy jeździć cały czas samochodem? Dlaczego?
Bo po co? No skończy się zaraz benzyna, jak zapłacisz? Jak nie możesz używać...
No przecież mam gotówkę. No, wziąłem, zabezpieczyłem się.
No dobrze, to w takim razie jedź. Okej, zatem zadecydowaliśmy, że pojedziemy do Kubańczyka w tej sytuacji. I od Kubańczyka trzeba będzie wziąć pieniądze, pożyczyć, albo pożyczyć i nie oddać, żeby mieć na benzynę i na jedzenie.
Tak. W każdym razie wytrzymaliśmy już jakieś 2 godziny. No oprócz sprzętu, jedyny sprzęt elektroniczny, no tutaj się no świeci się ten ekran, no ale ja nic nie mogę z tym zrobić. Świeci się ten ekran.
Świateł nie masz.
No wyłączyłem światło, ale to nie wiem, czy to jest dobry pomysł mimo wszystko, że jedziemy bez świateł. Póki jest jasno, jeszcze nie ma żadnego problemu. Jak zrobi się ciemno, pojawi się problem. Dobrze, stoimy aktualnie w korku, 2 godziny minęły, jest naprawdę ciężko, ja cały czas szukam tego telefonu. Marek, ty masz to w dupie, nie wiem dlaczego, najprawdopodobniej dlatego, że trzymasz kamerę. Co już nagrałeś? Ile procent baterii zostało w kamerze?
25, ale mam drugą baterię.
Nie nagrywaj jakiś gówien, bo to stracisz baterię i nie nagramy filmu.
A zrobić im przebitki, co nagrywałem?
Możesz zrobić te przebitki, weź pokaż w ogóle, co nagrywałeś, masakra.
No to teraz będziecie mieli przebitki z tego, co nagrywałem bez sensu, bo...
Tak się Marek nudzi bez telefonu.
Ale mam aparat, mogę używać aparatu, więc zajebiście, to jest jedyny plus. W każdym razie jedziemy do Kubańczyka, tak? I będziemy musieli wejść do niego przez okno. Bo ja nie wiem, gdzie on mieszka dokładnie. Nie wiem, pod jakim numerem.
Jedziemy do Kubańczyka, nie mam pojęcia, czy jest w domu w ogóle, bo nie mam się jak z nim skontaktować.
No właśnie, bo on chyba jest w Warszawie jeszcze. Teledysk nagrywa.
Nie mam jak się z nim skontaktować, także jedziemy w ciemno.
Jesteśmy w mieście Kubańczyka, ale wszystko zamknięte.
Czyli Stargardzie. Wszystko jest zamknięte, dzisiaj jest niedziela niehandlowa. Tak? Niehandlowa? Niedziela?
No tak. A co, ty źle się czujesz, czy co? Bo tak mówisz.
Nie, po prostu no... Denerwuje mnie to, w sensie...
Jakbyś nie pił 2 dni alkoholu.
W sensie chciałbym...
Tak mówisz.
Nie.
Identycznie mówisz, jak nie pijesz.
Tak, no na pewno.
No dobra, 3 dni.
No dobra, Marek, przestań głupoty gadać.
To co, bezpośrednio do Kubańczyka.
Chodzi o to, że...
Kubańczyk zapewne będzie miał coś do jedzenia i u Kubańczyka zjemy.
Ty, ale jestem, nie? Denerwuję się, cześć? Tak jak po papierosach. Ty nie masz czegoś takiego, że się denerwujesz?
Nie, ja jestem bardzo spokojny człowiek.
A ja się na przykład denerwuję i muszę coś, nie wiem, muszę coś robić. Chciałbym sprawdzić na przykład Instagrama. Najbardziej chcę sprawdzić Instagrama i najbardziej chcę sprawdzić YouTube'a, statystyki filmu.
A co chcesz sprawdzić na Instagramie?
No po prostu lajki pod zdjęciami wiadomości, kto do mnie napisał, e-maila.
Ale nie, tędy nie jedziesz do Kubańczyka, źle jedziesz.
Źle?
No pomyliłeś się, widzisz? Masz zaburzenia już.
No tu do Kubańczyka, czy nie?
Nie.
Dobra, dobra, nieważne.
Masz zaburzenia.
No może rzeczywiście się pomyliłem.
Jedź do Kubańczyka.
Okej, minęły jakieś 3-4 godziny od tego, jak pierwszy raz użyłem telefonu. Nie wiem, która jest godzina w ogóle. Mogliśmy wziąć zegarek, bo...
23 w samochodzie pokazywało.
Którędy do Kubańczyka w ogóle?
No nie, spytaj się.
Przepraszam? Którędy do Kubańczyka?
Proszę?
Do Kubańczyka.
Nie wiem. Nikt tutaj nie wie, jak dojść do Kubańczyka.
Ale ja wiem w sumie, jak dojść do Kubańczyka.
No ale ja nie wiem.
A po co mi się kazałeś o to pytać? Dobra, najbardziej sprawdziłbym Instagrama.
No może ktoś wie.
Marek, nie...
Co ci się tak ręce?
No, wkurwiony jestem, tak jak po szlugach, nie?
Że nie masz telefonu.
Tak, że nie mam telefonu. Brakuje mi czegoś, w sensie chcę sprawdzić Instagrama, chcę sprawdzić pocztę, chcę sprawdzić połączenia, chcę sprawdzić godzinę. Niczego nie mogę sprawdzić. Tutaj jeszcze mamy w samochodzie zły zegar i nie wiem, która jest godzina w ogóle.
A wiesz, że to jest uzależnienie. Ty czekaj, może tutaj będzie się wyświetlało.
No to jest uzależnienie, nie? Znaczy w takich starych autach nie ma. Tak, jestem uzależniony, mogę to szczerze powiedzieć, jestem uzależniony od internetu, od telefonu i od reszty social mediów. Ty nie jesteś uzależniony?
Ja wolę tego nie pokazywać, jak jestem uzależniony, dlatego to jest film na kamerzystę, a nie na Kruszwila.
No, Marek po prostu nie pokazuje tego, jak jest uzależniony, ale trzęsie się tak samo jak ja.
Ty, a skąd się tutaj Jaguar wziął?
No pożyczyłem temu debilowi przez... <laughs> I miesiąc auta nie widzieliśmy. Masakra, co? Ja zapomniałem w ogóle o tym aucie. Nie wiem jak ty.
No ja w sumie też. Ale fajny ten Jaguar tak wygląda.
No fajne, fajne, tylko...
Ale patrz, teraz będzie taka nutka nowości.
To znaczy?
No wiesz, miesiąc się auto nie widziało, albo i nawet dłużej.
No, w każdym razie oddałem Kubańczykowi auto na jeden przejazd i po miesiącu je widzę. Po miesiącu i to jeszcze nie odwiózł go do domu, nie? Nam.
Ciekawe, jaki jest stan w środku.
No ja go oddałem mu wyczyszczone auto, także zaraz zobaczymy.
I co, dobry melanż, nie? Patrz, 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 jak tutaj porysowane. Masakra. A zobacz jak w środku.
Już mówię...
Syf, brud, smród i ubóstwo.
Już nigdy więcej mu auta nie pożyczymy, pierwsze to.
Debil, co?
No debil jak kurwa.
Może mu golfa tak samo załatwimy teraz.
No to pa, on mu takiego buta.
Napluj, napluj, napluj.
Kurwa, mu za...
No co za problem? Kurde. I co, tak po prostu chcesz golfa zostawić?
No a co chcesz zrobić?
No nie, no napluj czy cokolwiek.
No nie będę taki jak on, chodź.
Nie no, ja muszę to narysować.
Ciekawe, dlaczego nie ma żadnych kutasów na tym, na jego golfie.
No właśnie.
Tylko na Jaguarze wszystkie.
No właśnie. Patrz, są ślady Kubańczyka.
Widzę właśnie. <laughs> My wiemy, o co chodzi, nie?
Tutaj też, patrz.
Dobra, pukamy?
No pukaj. Znaczy nie, w partyzanta. No dobra.
Ty, co wy odpierdalacie? Drzwi się zamyka, to po pierwsze nie umiecie pukać ani dzwonić.
Siema. No dobra, już zamykam.
Co to ma być? Co wy tu robicie? Marek, weź z tą kamerą, idź stąd. To co ty robisz?
Dobra, już spokojnie.
Tak się nie robi, no wchodzisz do kogoś na chatę, powaliło was. Co wy robicie?
No dobra, no film nagrywamy, nie mogliśmy...
No ale to mogliście zadzwonić, że będziecie w Stargardzie.
No ale nie, nagrywamy film.
Ja jestem w gaciach. Marek, weź to wyłącz, co ty robisz?
Nagrywamy film, że jesteś...
W dupie mam wasz film, gdzie puka do mnie na chatę, jak się wchodzi.
Nagrywamy film, że 24 bez telefonu, internetu.
Ale w dupie to mam, puka się jak się wchodzi na chatę, co wy nie, podstawowych zasad nie macie?
No dobra, no sorry, no Marek chciał wejść.
Jeszcze z kamerą mi tu wjeżdżasz, co to ma być? Co, w ogóle czemu nie dzwoniliście, że przyjedziecie?
No bo film nagrywamy, tłumaczę ci. Bez internetu, bez telefonu, bez...
Aha, i dlatego nie zadzwoniliście, bo po prostu nagrywacie głupi film, że nie macie telefonów, tak?
Domofonem dzwoniliśmy.
To nie mogliście udać na filmie, że nie macie telefonu i zadzwonić chociaż domofonem albo, nie wiem, telefonem?
No dobra, ja nie wiem, co ty tutaj robiłeś, dzwoniliśmy do ciebie domofonem.
No leżę sobie w gaciach, oglądam blok ekipa, a wy mi tu wjeżdżacie, no to co to ma być, Marek?
A ja nie wiem, to jego pomysł.
No chyba was powaliło już kompletnie, nie?
No nie, to nie był mój pomysł.
Bo zaraz nic nie będziemy nagrywać, dzisiaj wrócicie sobie na chatę. Ale się poirytowałem teraz, nie?
Nie był mój pomysł, żeby otwierać się wjeść.
Na kogo to był pomysł? Czy ja wjeżdżam ci na...
Nie no.
Jak ty leżysz w gaciach na chatę? Nie pukając, nie dzwoniąc, że będę?
No...
No ale jak mieliśmy zadzwonić, jak nie mamy...
Tak.
Dobra, nieważne. Dobra.
Ale to idziemy chyba, co?
Co wy chcecie nagrywać w ogóle?
Nie no, już idziemy chyba.
No nie wiem, no.
No to możecie iść w sumie, no. Ja nie wiem jak... Po prostu mnie tak zdenerwowaliście, że koniec. Leży sobie chłop na kanapie, ogląda sobie blok ekipa, wy mi wjeżdżacie na pewniaka. No co to ma być?
Dobra, na razie, Kuba. Potem przyjedź do studia, trzeba muzykę robić. Chodź. Co ty robisz, Marek? Chodź.
Ogólnie jestem chyba w kiblu. A to jest kibel. Nie wiem, czemu ja tu jestem, ale w sumie korzystając z okazji się wyszczam. Tak minęło z 10-15 minut. Nie wiem ile, bo nie mam zegarka. Słyszycie? Jakby chodził tam. Nie wiem, czy to jest już odpowiedni moment, żeby wychodzić. Dobra, idę. Albo i nie idę. Słyszycie to?
Nie no, Marek, chyba ci się p***ało w dupie już, kurwa, nie? Pojebało ci się w dupie, wypierdalaj. Wypierdalaj, kurwa, jak to będzie na filmie, to ci zaje strajka.
Ale
Wypierdalaj. Disco polo ci tego nie zrobię. Wypierdalaj.
Mówiłem, kurwa, żebyś go nie denerwował. Widać było, że był wkurwiony.
Ale co? Wyszedłem, jest git.
No mówiłem ci, Marek, mogliśmy to inaczej rozwiązać, tak to bym z wami w filmie zagrał.
Dobra. W ogóle pieniędzy nie ma.
A już nie chciałem go denerwować.
Mieliśmy pieniądze od niego pożyczyć.
Nie, dojedziemy do Szczecina. Chyba.
Brzuski.
Zamknął drzwi. <laughs> Ja pierdzielę, ale go wkurzyłeś.
No dobra, trudno.
Pierwszy raz go tak zdenerwowanego widziałem.
Idziemy stąd. Ale fajne brzuski, co?
Co? Brzuski?
Drzewa.
No śliczne.
Sosny.
A co będziemy robić teraz?
Nie wiem. Trzeba...
Jezu, jak nudno bez tego neta.
Straszne.
Zagrałbym w coś, jakąś grę. Będę grał w grę, zagrałbym w coś.
Chodź na trening.
Na trening? No to dawaj.
No. Dobra.
Okej, tak więc minęło już kilka godzin. Zaczynaliśmy, jak było jasno, teraz jest na dworze ciemno. Ja ogólnie zrezygnowałem, musiałem oddzwonić.
Co kurwa?
No zrezygnowałem.
Że nie było chyba kurwa nie usłyszałem, że co zrobiłeś?
Zrezygnowałem. Musiałem oddzwonić.
Nie no, są filmy nagrywać, to jest jakaś żenuła, nie? I co ja mam teraz sam?
No ale tam się jedzie na trening, co za debil z ciebie.
Dobrze, już zaraz będę jechać, ale no bo ja nie rozumiem, kurwa, co ty mówisz do mnie, człowieku? Dlaczego zrezygnowałeś?
No musiałem oddzwonić.
No ale ja mam zostać tym sam?
No nie, ja mogę kontynuować, tylko mówię, że musiałem odebrać.
No nie no, to spieprzyłeś challenge. Jeżeli odebrałeś, rzeczywiście odebrałeś?
No odebrałem.
Ale miałeś zostawić ten telefon w domu, czemu tego nie zrobiłeś?
No bo zawsze może się przydać.
No ale to film nagrywaliśmy, film, film, film!
No dobra, gadałem 2 minuty, nic się nie stało.
Nie, że się nic nie stało, tylko spieprzyłeś swój challenge, dobra, to ja zostaję.
No nie, no równie dobrze mógłbym teraz siedzieć i sprawdzać sobie wiadomości.
No to zrób to, już tak spieprzyłeś to.
No nie, kontynuujemy dalej.
Ja zostanę sam. Nie, kontynuujemy dalej, bo spieprzyłeś swój challenge.
Ale jak?
No, jeżeli odebrałeś telefon, miało być bez, tak? Cały dzień. Już nie mówię 24 godziny, ale cały dzień bez telefonu.
No to ja kontynuuję dalej, ale po prostu odebrałem telefon.
Dobra, idziemy na ten trening, Marek. Skończyliśmy rozmawiać, zdenerwowałeś mnie, tak?
Bo co?
No bo się umawialiśmy na coś.
Na co?
No na to, że kurwa będziesz ze mną w tym challenge'u, a nie, że sam będę.
No to jestem!
No już nie jesteś, no.
No jak nie jestem?
No nie jesteś, to skoro odebrałeś telefon, to nie jesteś, no.
No dobra, to ciągnij pałę.
Zerwałeś warunki umowy.
O, ja teraz mogę korzystać z telefonu dalej, a ciebie frajerze walić. Nie chcesz, to nie.
No i dobrze, no.
No, także... Ale zajebisty telefon, ja ci kręcę.
No i co, no i no. Nie zesraj się.
No serio, fajny telefon.
W dupie to mam, spieprzyłeś, tak? I teraz ja zostałem sam.
Twój problem.
No nie twój, nie, co kurwa mój problem? Zobacz, jak się mnie wychujałeś.
Ja!
No a kto? Ja sam siebie wychujałem? Dobra, Marek, skończ nagrywać, jesteśmy na treningu.
Myślisz, że ktoś jest?
No nie wiem, no chyba używałeś telefonu, chyba wiesz, czy ktoś jest, czy nie.
Nie no, nie dzwoniłem do niego.
Nie no, jaja sobie robisz, to po co ten telefon odebrałeś?
W innej sprawie. Koleżanka dzwoniła.
Dobrze, to zadzwoń do niego.
No nie, ja nie użyłem też telefonu. No tylko raz użyłem, to co?
To co, on odwołał dzisiaj trening, czy co?
Znaczy nie wiem, która jest godzina w sumie. Może być już po.
Nie no, ciemno się robi o 17 jakoś. Czyli jest 18, 19 podejrzewam.
Na trening jest której o 19. Znaczy nie wiem, o której jest dzisiaj, bo nie wiem, jaki jest dzień dzisiaj. Niedziela.
Jezu, bez tego wkurwam się bez tego telefonu, ja p***le.
A to nie ma! Nie ma.
Muszę sprawdzić.
Ty, niedziela jest. Niedziela jest, to nie ma treningu.
Muszę sprawdzić, Jezu Chryste.
Ale nie ma treningu i tak, niedziela jest.
Co?
Niedziela jest. Ja w niedzielę chodziłem na rano, na indywidualne.
Jaja sobie robisz? Jaja sobie... Ja p***le.
I co teraz?
No nic, jestem zdenerwowany.
A to mój problem.
No bo jedziemy na próżno, no człowieku.
A skąd ja miałem wiedzieć?
Dobra, wsiadaj do tego auta.
Ja zapomniałem, jaki jest dzień, idioto. Myślałem, że jest środa.
Co myślałeś?
Że środa jest, a jest niedziela.
Chcesz coś, Marek?
Nie, mówię.
To szejka, masło orzechowe.
Mały, duży?
Duży.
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 W takim razie zapraszam do okienka, jeżeli to całość.
Tak, całość. 6,95. Marek, masz kartę?
No ja nie mam karty, a mam tylko w telefonie. A nie mogę używać telefonu.
Jak nie masz? Ja nie mam przy sobie gotówki.
Sprawdź, czy masz.
No nie mam, no mówię ci, że nie mam.
Nie ma żadnych drobnych?
No dobra, to dziękujemy. Kurwa, Przypał robisz znowu. Masz przecież kartę, czy nie masz?
No mam w telefonie tylko, a nie mogę używać telefonu.
Ja widziałeś jaki wstyd? A chciałem się napić tego szejka, no Jezu.
Tam, nie takie rzeczy się robiły. A co, nie masz w ogóle pieniędzy tutaj nigdzie?
No nie mam.
Nie ma tutaj?
No a...
Zawsze były jakieś drobniaki.
No nie mam.
No dobra, ale nie miałeś gotówki? Miałeś.
No nie, nie mam, w McDonaldzie wszystko wydałem.
A co, nie zostało ci nic?
Nie. No nic nie zostało. Zaraz benzyna w ogóle się skończy, nie wiem, czy dojedziemy.
No dobra.
To już w ogóle będą jaja.
Kubańczyk miał dać hajs.
No tak, dał ci hajs, jak go nagrałeś w gaciach, widziałem to nagranie. Z kotem leżał w gaciach i się nie dziwię, że ci hajsu nie dał.
Znaczy ja się go nie pytałem, bo trochę przypał.
No trudno się go zapytać, no to mówię, że w gaciach leżał chłopak, a ty go nagrałeś.
A myślisz, żeby dał?
Myślę, że by dał. Czemu miałby nie dać?
No nie wiem.
Na benzynę by nie dał. Co, Jaga wziął i na benzynę by nie dał. No Marek, no słyszysz siebie.
No dobra, to wracaj na chatę w takim razie. A przynajmniej się tam kieruj. Ty, pana śmiecia, pana śmiecia! Kto to jest?
To jest olejnik chyba.
Śmieć zasrany! Pała jedna! Patrz, patrz, patrz na śmiecia! Patrz, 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 jaki debil!
Patrz, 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 olejnik.
Patrz, patrz, obity ryj ma cały. Patrz na gościa!
Ty, ale ja zupełnie przypadkowo na nich trafiliśmy.
Wątroba go boli. Patrz, co za typ!
Przysięgam, zupełnie przypadkowo na nich trafiliśmy.
Patrz, to jest olejnik!
Patrz.
To jest ta pała zasrana! Z tą swoją BMW, którą kupił za walkę, nie może wyprzedzić, bo nie umie jeździć.
Jezu Chryste, ale nie, że nie umie jeździć, on po prostu nie ma szans, to jest grat, człowieku. Takim gratem w ogóle, że on jeździ, to...
Kurde, ja nie sądziłem, że na ulicy można śmieci spotkać.
Ale zupełnie przypadkowo.
Olejnik, boli wątroba?
Już nie.
Jak to nie?
No nie.
Ale gdzie, jak wy w ogóle stąd jechaliście? O co chodzi?
Co jak?
No gdzie wy byliście? Śledzicie nas czy co?
No?
A nie tak serio?
Nie, byłem w tym, w Stargardzie.
A po co?
My też.
Po co były?
A po co? A? A
Ale to trochę tak trafiliśmy na siebie, to beka trochę, nie?
Beka.
Ścigamy się?
No?
Ścigamy się?
To dawaj.
Możesz startować po nim w sumie.
Nie, żartowałem, nie będę się z nim ścigać, bo już się z nim ścigałem, patrz, pojechał debil.
Ale grubo, co? A słyszałeś, jak klekocze?
Co grubo? Jak klekocze? No jest diesluch taki, że fu, fu.
No. Tam zaraz będzie olej do wymiany.
Aż mi się szczerze ci powiem, że humor poprawił.
Mi się go trochę szkoda zrobiło, że musi jeździć takim rzędem. Ty, to znowu ten śmietnik.
Oj, aż maskę muszę założyć. Gdzie teraz, Marek, jedziemy?
No na chatę chyba, już wracamy tam, powoli.
No ja dokończę sam.
Chyba że jedziemy za śmieciem.
Nie, po co mamy za nim jechać?
No nie, ja bym go pobił chętnie.
Co ci da, że pobijesz olejnika? No olejnik to jest taki... To jest taki człowiek, który zasługuje na odpoczynek od życia, no.
Znaczy... Inaczej. Znaczy inaczej, tak?
No.
Znaczy inaczej, znaczy inaczej.
No, znaczy inaczej co?
Ty tak często mówisz, bo on po prostu dostał za dużo pieniędzy, nie?
No mówię.
Powinien jeszcze raz dostać, że wiesz, żeby to się wyrównało.
Myślisz?
No kurde.
No zobacz, jaki biedny on jest.
Olejnik, doszedłem do wniosku, że trzeba cię jeszcze raz w p*** załadować, bo nie zasłużyłeś na te koła. Ty dostałeś tylko jednego kopa na wątrobę.
Co ty gadasz?
Ale za dużo pieniędzy dostałeś jak na jednego kopa.
Weź do lekarza.
Za dużo, nie?
No, wydaje mi się, że odwaliło mu od hajsu, zobacz, no. Ale szkoda mi tego człowieka, naprawdę mi go szkoda jest, no. Tak personalnie, no.
Mi też. A już wkrótce w ogóle będzie piosenka Olejnika.
Nie, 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 tego nie mów. Trzeba to wyciąć. Albo wypikać na montażu.
Wypikać, no.
Ale będzie piosenka olejnika i będzie grubo. Z teledyskiem.
No, żarty żartami, ale trzeba zatankować, nie?
Mam karty w telefonie, już mówiłem o tym, wszyscy wiedzą, ty też wiesz.
No to co robimy?
No jesteśmy na stacji, kradniesz?
Nie no, nie chcę zgłoszenia. Już za dużo przypałów mam, ale...
No to stawiaj auto i nie jedziemy dalej.
Nie, no to jedziemy dalej, dopóki się nie ten, dopóki nie padnie.
No to nie zatankujesz, nie?
Tylko żebyśmy na poboczu stanęli, nie?
No to i damy radę. Może się nawet uda dojechać. Ile to ma rezerwy?
Wątpię.
W sumie już wyjeździliśmy trochę tą rezerwę.
No, rezerwy ma z 40 km. 40 do 40 do 30 km. Nie no, z 30 km ma rezerwy. Zobaczymy.